Hej kochani, z tej strony Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, będziemy robić odcineczek dwadzieścia cztery godziny jako Wika z Genzie. Pewnie znacie widzowie Genzie, ale pewnie znacie też Wikę. Dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem, no i napiszcie w komentarzu, jaką postać byście chcieli. Może widzowie wasza ulubiona akurat będzie, może twoja, twoja widzu. Mój drogi, dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem, no i zobaczymy. A w ogóle z poprzedniego odcinka, kto nie widział tego odcinka, skąd mam ten skin i jak <laughs> go zrobić, to niech ogląda. Dobra, kochani. Idziemy mniej więcej, widzę, tutaj i Wika ma takie różowo... Ym, tego, dlaczego tu mamy takie... No sobie, dobra. Różowe. Pink. Mogłam pójść dalej. Dobra. Ona nie ma całych różowych, w sensie ma elementy inne, ale to mega ładne jest. Mega prześliczne. O matko, jakie to jest mega cute. Kawaii. Ale ona nie ma całych pink. Ona ma pink i e, blond. Pink, blond. Ma takie mniej więcej, ale ma mocniejsze. O, ja bym dodała właśnie takie. Dobra, i tu jak wpiszecie Genzie, to wam wyskoczy taka bluzeczka z Genzie. E, bo często wy piszecie, że o nie, to nie Genzie w ogóle, że nie da się tego robić. Ale widzę, da się, jeżeli chodzi o to. Dobra. E, weźmiemy to może. I słuchajcie, Julcia, <laughs> już mnie to rozpoznały fanki, super. Widzowie, bo ja bym chciała jeszcze inny trochę skin. No nie zasłaniajcie mi tu. Czy one nie wiedzą, że ja to nagrywam? Dobra. <laughs> Dobra, napiszmy już hejcia. Hejka. Napisałyśmy im hejka. Pewnie widzowie zgadną, znając życie, jaki odcineczek. Jako, mam nadzieję, że one nie wiedzą. <laughs> To znaczy, że wiedzą, co to jest e, Wika z mm, Genzie. Nie biją, tylko Wika. Dobrze napisałam? Wika.
Dobra, Wika. Z Genzie. Przecież wyglądam jak Wika. Nie no, wyglądam jak Fausti. O kurde. Mm, okej. No pewka. No pewka. Dobra. Tu możemy napisać Wika Genzie. I tu już widzę, słuchajcie, tego. O kurde, ej, ona ma mega, widzę, podobne do Wiki. Dobra, czekajcie, może zmienimy ze włosy. Mam ładne, ale słuchajcie, Wika ma brązowe, więc widzimy się, jak to zrobimy. Dobra, kochani. Ogólnie to sobie wybieram inne w ogóle tego. E, może takie coś. Czekajcie, no nie przeszkadzajcie mi. Oficjalnie to są największe minusy bycia youtuberką, że ktoś może mi przeszkadzać. W ogóle. Co to jest? Ej, ja chcę to. Ładne. Prześliczne. Prześliczne. To znaczy takie coś chciałam dać. Prześliczne <laughs> i kawaii. Tak. Więc ocencie nasze skiny. Ogólnie. I <laughs> napiszcie, który najbardziej przypomina um, Wiki. E, Wikę z Genzie. Tak. Piszcie jeden, dwa, trzy. Ja jestem jedynką, ona dwójką, ona trójką. Piszcie, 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 piszcie. Moim zdaniem wszystkie trzy zasłużyłyśmy na medal. Prześliczne skiny, uśmiechnięta Wika. Tato ma idealną twarz, no pięknie. Ogólnie to widzowie, słuchajcie. One zapytały, czy, um, um, czy robimy dom. Um, tak, kojarzę ciebie. Oczywiście, że ciebie kojarzę, kochaninka. Mm. Oki, idziemy robić dom. Gdzie ja mam wodę? <laughs> Dobra. To super. Dobra, kochani, więc idziemy robić dom.
Mhm. Okej. To widzowie, idziemy do domu jedenastego. Go. Okej, widzowie. Dom jedenasty tu już mamy. Ty robisz, okej. Ona robi, widzowie, dom jedenasty. Napiszcie w komentarzu, czy będzie przypominał bardziej Genzie. Trzeba jakąś willę w ogóle tu wziąć. Wiki, okej. Super. Super. Ogólnie, kochani widzowie. Um, o, to super, że w wszystkich e, odcinkach wystąpiłaś. To super. Prawie wszystkich właściwie ona wystąpiła. I słuchajcie, jesteśmy w domu Genzie. Ogólnie to tak wygląda dom Genzie i słuchajcie, zapraszamy e, jak najbardziej do tego domu. Dobra, kochani, ktoś wszedł. Chyba Leslie. Okej, widzowie. Czemu płaczesz? Um, nie płacz, kochana. Um, widzowie, ja tego nie skomentuję. Dlaczego ona płacze? Mi się teraz nie jej przykro zrobiło. Zostawcie dla niej łapkę w górę. Tak. Mega.